No i teraz bierzemy kawałki maty i przyklejamy tutaj. Oczywiście w dowolny sposób, tak żeby całość wygłuszyć. Tylko jedna ważna rzecz. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś zajmiemy się wygłuszeniem po raz kolejny, chyba już w sumie trzeci, ale dziś zajmiemy się wygłuszeniem nadkoli. Powiem Wam szczerze, że ten film tak powstał przez przypadek, bo trochę nazbierało mi się po prostu takich kawałków tego wygłuszenia. E, tutaj pół metra, tam jakiś kawałek, później z czegoś został mi znowu jakiś kawałek. I tak sobie pomyślałem, że po co to ma leżeć, jak można spróbować wygłuszyć sobie nadkola. Prawidłowo to powinno wyglądać tak, że te nadkola powinny być wygłuszone tutaj od wewnątrz, tak, czyli powinniśmy rozebrać tapicerkę z jednej, z drugiej strony, z przodu, z tyłu i wykleić właśnie taką matą. No i też od środka, czyli tam, gdzie jest koło, pod tym naszym materiałowym nadkolem też powinniśmy to wygłuszyć, wtedy to by było tak, powiedzmy, że jak książka pisała. No ja akurat tutaj chciałbym zrobić z resztek, czyli nie zrobię tak, jak książka pisała, ale chcę wygłuszyć mm, tylko praktycznie na zewnątrz, tak, czyli w nadkolach, nie tutaj w środku w aucie. No myślę, że coś tam może to da, aczkolwiek niekoniecznie, ale na pewno też troszkę ochroni może i tą naszą blachę, która jest w A cztery akurat bardzo mizerna i często rdzewieje. U mnie na przykład taki przypadek jest, ale z tego co wiem, to nie tylko u mnie. W każdym razie no, postaram się wykorzystać te resztki i okleić sobie te wnęki tutaj w środku, w którym pracuje koło. Za dużo tutaj oklejania w sumie nie będzie, no ale tyle co tutaj mamy blachy, myślę, że jakoś okleimy. Mam zamiar oczywiście zacząć od tyłu, najpierw zrobić to z tyłu, a tyle ile zostanie mi materiału przykleję na przód. Postaram się to tak mniej więcej podzielić, żeby było wszędzie porówno. Aczkolwiek myślę, że mam tyle tych kawałków, że bez problemu tutaj nam wystarczy na jedną, drugą stronę, przód i tył. No i warto też się zaopatrzyć w te plastikowe zaczepy do tych nadkoli, bo prawdopodobnie część tam się połamie, może część sama odpadnie, część będzie luźna. Także warto sobie coś takiego kupić. To kosztuje grosze. Nie pamiętam nawet, ile za to zapłaciłem. Za te trzydzieści sztuk, nie wiem, myślę, że coś koło dziesięć do piętnastu złotych. Numer tej części napiszę Wam w opisie filmu.
Także będziecie mogli sobie też zamówić, jak będziecie coś takiego chcieli. No a co, ja chyba jadę na warsztat, bo tutaj za bardzo nie mam jak robić. Także jadę i podnoszę auto. Myślę, że będę robił po kolei, pojedynczo, każde koło z osobna. I mniej więcej Wam pokażę, jak u mnie to będzie wyglądało. Jak widać, już mamy koło ściągnięte, auto podniesione. No i teraz odczepiamy wszystkie właśnie te zaczepy, które trzymają nam tutaj tą całą osłonę, czy, czy te nadkole. Tutaj jak widzicie, tutaj mamy śrubki na Torxa, także to też wykręcamy, do zderzaka przykręcone. Wszystko musimy wyciągnąć. No i te materiałowe, bo to jest jakiś materiał, to nie jest plastik, nie wiem co to jest w sumie za materiał. W każdym razie musimy to sobie wyciągnąć, no żeby po prostu mieć tutaj gołą blachę, którą będziemy oklejać. Także zabieram się właśnie za demontaż tego i będziemy działać dalej. Tak jeszcze w ramach ciekawostki Wam powiem, że to miejsce, te pęknięcie to powstało wtedy, kiedy na autostradzie szczeliła mi opona. Opowiadałem Wam tą historię u mnie na kanale, także jak chcecie, to sobie obejrzyjcie, posłuchajcie. Także tak coś właśnie wleciało w koło i widocznie jak wyleciało, to uderzyło w to nadkole i zrobiło taką dziurę. Ale to mówię, tylko taka ciekawostka. No i zobaczcie, nadkole wyciągnięte. Tutaj pełno śmieci, ziemi, wszystkiego. A najbardziej zbiera się właśnie w tych narożnikach. Tutaj to jest taki newralgiczny punkt, szczególnie z przodu. No i to tu się dziwić, że to auto gnije, jak po prostu jest ziemia w środku z wodą. Także nic w sumie dziwnego. No i jak widzicie, aż tragedii takiej nie ma. Tutaj troszkę coś rdzewieje. No ale mówię, ta okleina cała, czyli te wygłuszenie, może nam przy okazji też zabezpieczyć troszkę tą blachę. Także co, no czyścimy teraz wszystko. Hmm, czymkolwiek, wodą czy jakimiś innymi tam materiałami, jakie macie. Czyścimy po prostu po to, żeby nam się to dobrze przykleiło. No i zabieramy się za oklejanie tego wszystkiego, jak już wyczyścimy. No i po umyciu jeszcze troszkę to odmucham, żeby było sto procent czyste. No i teraz bierzemy kawałki maty i przyklejamy tutaj. Oczywiście w dowolny sposób, tak żeby całość wygłuszyć. Tylko jedna ważna rzecz. W tych miejscach, w których są te zaczepy do tego nadkola, które ściągaliśmy, plastikowe, żeby nie oklejać, żeby zostawić sobie po prostu kawałek wolnego miejsca, bo jak wiecie, te zaczepy dochodzą do samego końca. Jeżeli coś podkleimy, będzie za grubo, to te zaczepy już nam się yy, po prostu nie będą trzymały. Dlatego też właśnie lepiej, żeby tam nie oklejać, I wtedy bez problemu sobie je założymy. Dobra, no ja zabieram się za oklejanie. No i zobaczymy, co z tego nam wyjdzie. No i już powoli kończę wyklejanie. Pewnie zapytacie, jak zrobiłem takie okrągłe dziurki na te wszystkie właśnie zaczepy. A zrobiłem taką otwornicą, tylko że nie wierciłem wiertarką, tylko po prostu ręką. Przyłożyłem ręką, przekręciłem i praktycznie się <laughs> samo wycięło, bo to jest miękkie. Także można takim sposobem sobie właśnie te otwory też powycinać, jak chcecie. No dobra, no ja tu jeszcze kończę, bo zostały mi takie malutkie kawałeczki gdzieś powklejać. No i chyba to by było tyle. Będę składał z powrotem nadkole i zabieram się za drugą stronę. Z tym, że przodu chyba dzisiaj nie zrobię niestety, bo trochę to też czasu zajmuje, a nie mam aż tyle. Także przód sobie ewentualnie zostawię na inny dzień. No i udało się wszystko poskładać. Powiem Wam szczerze, że nawet użyłem wszystkie te stare spinki. Nie musiałem żadnej nowej dokładać, bo wszystkie udało się ściągnąć i się nie połamały, nie uszkodziły. Także założyłem wszystkie stare i trzymają. No i co? No, ta strona gotowa. Robimy dokładnie to samo w pozostałych trzech kołach. No i myślę, że chyba tego Wam już nie będę pokazywał, bo to praktycznie wszystko robi się tak samo. Ewentualnie tylko zrobimy sobie jakieś podsumowanie i powiem Wam, czy jest odczuwalna jakaś zmiana, czy nie. No i zostałem jeszcze jednak trochę dłużej i zrobiłem też wygłuszenie przodu. No i pewnie będziecie pytać, czy coś to dało, czy to nic nie dało. No na tą chwilę Wam oczywiście tego nie powiem, bo właśnie dopiero co wyjechałem z garażu. Także ciężko mi cokolwiek powiedzieć, ale wydaje mi się, że no szału tu nie będzie. No prawdopodobnie jakbyśmy zmierzyli jakimś sprzętem do mierzenia decybeli jakimś porządnym, to być może by coś nam pokazało. Aczkolwiek to nie jest, mówię, takie wygłuszenie, żeby to usłyszeć uchem. W każdym razie, no mówię, ja to robiłem bardziej z tego powodu, że te okleiny, te maty gdzieś tam mi walały się w piwnicy kawałki, także postanowiłem po prostu to wykorzystać i przykleić. Natomiast jeśli Wy oczekujecie porządnego wygłuszenia, to myślę, że należałoby też wykleić to od środka, czyli z zewnątrz auta, jak i tam w tych nadkolach, tak jak ja to robiłem. Tak czy tak, myślę, że ten film może się komuś przyda jako instruktaż przy właśnie takim wygłuszaniu, wyklejaniu nadkoli, także pewnie będzie pomocny. No to ja już będę kończył ten film. Dzięki, że obejrzeliście do końca. Oczywiście zachęcam Was do oglądania moich innych filmów. Jeśli film się Wam podobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz.
No i oczywiście subskrybujcie też kanał, tak? Bo to trochę głupie, ale motywuje do kręcenia dalszych filmów. Także jeszcze raz wielkie dzięki. Do zobaczenia w następną sobotę o godzinie dwunastej. Trzymajcie się. Cześć!